Wielka Brytania, pierwsza połowa XX wieku, a właściwie czasy tuż po II wojnie światowej. Brytyjczycy powolutku odbudowują swój kraj i swoją ekonomię po wojnie, ale tak naprawdę w całej tej szarości i w tych wszystkich ciemnych wspomnieniach wojennych potrzebują czegoś, co choć na chwilę odciągnie ich uwagę. I takim czymś jest księżniczka Elżbieta, następczyni tronu, piękna, młoda, wykształcona, inteligentna, eteryczna dziewczyna i jej niezwykle przystojny mąż książę Filip. Biorą ślub, dając tym samym narodowi powód do świętowania, powód do radości, coś, na co Brytyjczycy bardzo długo czekali. Jak jednak potoczą się losy młodego małżeństwa? Czy będą szczęśliwi? I jak długo będzie im dane nacieszyć się tym szczęściem? Dowiedzmy się. Zapraszam na kolejny odcinek Wyspy Historii. Księżniczka Elżbieta i jej świeżo poślubiony mąż, książę Filip, bardzo cieszyli się swoim nowym życiem. Powitali na świecie syna. W remoncie był ich dom, który mieli wkrótce zasiedlić, Clarence House, dom, który został wcześniej zbudowany dla księcia Clarence, późniejszego króla Wilhelma IV. Książę Filip, podekscytowany całą sytuacją, osobiście doglądał całego remontu, wybierał meble, najbardziej nowoczesne rozwiązania właśnie dla takiej młodej pary. Jeździł na targi, na których obserwował właśnie wszelkie nowinki, jeśli chodzi o to, jak dekoruje się, jak się usprawnia domy. Wkrótce więc mieli przeprowadzić się do Clarence House ze swoim małym synkiem Karolem i wydawałoby się, że sielanka trwa. Jednak tak naprawdę na horyzoncie zbierały się już czarne chmury. Od jakiegoś czasu krążyły plotki, czy też takie pogłoski bardzo szemrane na temat tego, że król nie wygląda dobrze. Wszyscy widzieli, że schudł, szczególnie już po tej afrykańskiej wyprawie było widać, że nie domaga i rzeczywiście lekarze powoli diagnozują różne rzeczy. Mówię powoli i mówię o różnych rzeczach, bo tak naprawdę lekarze nie zdiagnozowali tego, co było najważniejsze. Przez długi czas król Jerzy VI utrzymywany był w przekonaniu, że to jakieś drobne niedomagania, nie wiedział tak naprawdę, co dzieje się z jego organizmem. 12 marca 1949 roku przeszedł operację, która została przeprowadzona na terenie pałacu Buckingham. Tam znajduje się taka sala operacyjna mini, więc tam właśnie król Jerzy VI był operowany. Cały naród zamarł.
Wszyscy oczekiwali na wiadomość, nawet w pewnym momencie kazano przygotować już okładki następnego dnia gazet z informacją o tym, że król umarł. Do tego stopnia ludzie myśleli, że on tego nie przeżyje. Król zrobił wszystkim niespodziankę, bo przeżył operację. Była to operacja dotycząca guza na płucu, który miał. W każdym razie miał też problemy z krążeniem i różnego rodzaju inne dolegliwości, które były następstwem między innymi palenia olbrzymiej ilości papierosów. W każdym razie Jerzy przeżył tę operację i zaczął wracać do zdrowia, choć jak mówił o nim Winston Churchill, w zasadzie szedł ramię w ramię ze śmiercią. W czasie, gdy król Jerzy VI nie domagał, oczywiście Elżbieta czuła na sobie ciężar władzy, no bo ktoś musiał podejmować decyzję, a ona już od pewnego czasu była przygotowywana przez ojca do przejęcia tej roli. Jerzy VI sam nie był przygotowany do tego, że zostanie królem, ponieważ królem miał być i był nawet przez krótki czas jego starszy brat i doskonale rozumiał, jak wielki ciężar to jest, kiedy człowiek otrzymuje taką rolę znienacka bez przygotowania. Dlatego jakby postanowił sobie, że nigdy nie dopuści do takiej sytuacji, żeby jego córka nie była przygotowana do roli królowej. Dlatego wdrażał ją jak tylko mógł i właśnie w tej sytuacji chociażby przydało się to, do czego ojciec ją przygotowywał. Ale było coś, do czego tak naprawdę nikogo nie można przygotować. Zdrada. I do tego Elżbieta <clears throat> kompletnie nie była przygotowana, a zdrada nastąpiła z takiego kompletnie niespodziewanego punktu, ponieważ okazało się, że opiekunka zarówno Elżbiety, jak i Małgorzaty jeszcze z czasów dzieciństwa, Marion Crawford, zwana Crawfie, osoba, którą one traktowały jako członka rodziny, postanowiła napisać książkę na ich temat. Książka miała nosić tytuł Małe Księżniczki. Podpisany został kontrakt. Oczywiście zanim książka została wydana, Crawfie napisała do Elżbiety z pytaniem, czy może taką książkę wydać. I Elżbieta zasugerowała jej, aby tego nie robiła. Jakież było więc zaskoczenie Elżbiety, gdy okazało się, że za 80 tysięcy dolarów Crawfie sprzedała i jej, i księżniczki Małgorzaty prywatność. Bardzo wiele sekretów z życia rodziny królewskiej zostało ujawnionych. Zresztą Crawfie się w bardzo niepochlebny sposób wyrażała o królowej matce, obwiniając ją o to, że nie przyłożyła wystarczającej wagi do wykształcenia księżniczek i dzięki temu są nieprzygotowane do życia. Crawfie stała się persona non grata na dworze królewskim. Natychmiast została praktycznie zupełnie usunięta ze wszystkich kręgów towarzyskich, w których się obracała. Oczywiście wiadomo, że nie sama ona stała za taką decyzją. Crawfie po opuszczeniu dworu królewskiego wyszła za mąż i to właśnie mąż namówił ją na ten biznes z napisaniem książki, co oczywiście okazało się być strzałem w kolano Crawfie. Crawfie wyjechała do Aberdeen w Szkocji i praktycznie Żyła przez pewien czas z publikowania artykułów na temat rodziny królewskiej. Mówię, żyła z publikowania, a nie pisania, ponieważ później się okazało, że ona tych artykułów nie pisała, pisał je ktoś inny, ona je tylko podpisywała. I nastąpiła kompromitacja, ponieważ Crawfie napisała, oczywiście podpisała artykuł opowiadający o Trooping the Colour, czyli oficjalnych urodzinach królowej, paradzie, a okazało się, że parady nie było w ogóle, ponieważ została odwołana z powodu strajku komunikacji. W związku z czym tak naprawdę okazało się, że nie tylko pisała z wyprzedzeniem, ale jeszcze bzdury, bo jak można napisać relację z czegoś, czego nie ma. No i to niestety był koniec Crawfie, która w tym swoim Aberdeen żyła z mężem, dopóki ten nie umarł i później nie potrafiła sobie już poradzić, zmarła zupełnie osamotniona. I można potwierdzić, że podjęła przynajmniej jedną próbę samobójczą właśnie z powodu tego, że czuła się tak bardzo osamotniona i być może jednak ruszyło ją sumienie. W październiku 1949 roku nastąpił moment chwały dla księcia Filipa. Książę Filip otrzymał doskonałą wiadomość, mianowicie został awansowany na porucznika na okręcie wojennym HMS Chequers, który był zacumowany w bazie na Malcie. Zaraz potem otrzymał kolejny awans, mianowicie dowództwo własnego statku HMS Magpie i miał właśnie pojechać na Maltę, żeby tam służyć. Elżbieta natychmiast oczywiście podjęła decyzję o tym, iż chce przyłączyć się do swojego męża, chce oczywiście jako żona podążyć za nim, no ale wiadomo, że to troszeczkę inaczej wygląda w przypadku osoby, która jest następcą tronu brytyjskiego, więc Elżbieta dzieliła swoje obowiązki na obowiązki żony na Malcie i obowiązki następczyni tronu oraz matki w Londynie, no bo dzieci zostały w Londynie. Zresztą wróciła w 1950 roku na krótko do Clarence House, aby tam urodzić córkę, księżniczkę Annę. Dzieci więc zostały w Londynie, a Elżbieta udała się na Maltę. Zresztą sama później bardzo często pisała, że to były tak naprawdę najszczęśliwsze lata jej życia. Właśnie czasy na Malcie, kiedy była zwykłą żoną, to znaczy oczywiście zwykłą żoną ona nigdy nie była, ale przynajmniej najbardziej zwyczajne życie prowadzili wówczas z Filipem i to były najszczęśliwsze chwile ich życia, kiedy byli daleko od Londynu i tak naprawdę mogli wreszcie nacieszyć się sobą, prowadzić życie towarzyskie i po prostu żyć prawie jak normalni ludzie. Oczywiście nie było możliwości, aby Elżbieta na dłuższą metę została na Malcie, ponieważ zbyt wiele rzeczy wymagało jej obecności w Londynie. Nie tylko dzieci, ale również pogarszający się stan zdrowia króla oraz niepokoje, bo ludzie coraz bardziej z niepokojem patrzyli na to, co się dzieje. I tak naprawdę coraz bardziej się wszystko demokratyzowało, więc istniało ryzyko, że w którymś momencie ludziom po prostu monarchia również zacznie przeszkadzać. A do tego oczywiście nie należało dopuścić, dlatego księżniczka Elżbieta musiała trzymać rękę na pulsie.
Niepokoje, problemy ze zdrowiem ojca, wojna w Korei, wszystko bardzo przygnębiało księżniczkę Elżbietę, tym bardziej, że już było coraz bardziej jasne, że król Jerzy VI naprawdę okropnie się czuje. Lekarze badali go i w końcu stwierdzono, iż ma guz na płucu, dlatego trzeba było usunąć lewe płuco. Oczywiście w dalszym ciągu nikt nie mówił o tym, w jakim stanie naprawdę znajduje się król. Lekarze zawarli między sobą swego rodzaju porozumienie, w którym po prostu postanowili króla nie martwić. W związku z czym tak naprawdę rodzina nie była przygotowana tak do końca na to, co się dzieje. Oczywiście widać było pogarszający się wygląd króla, bardzo schudł, był bardzo taki bladosiny. To był czas, kiedy osoby, które z nim przebywały, widziały na przykład, że nosił bardzo gruby makijaż, pod którym ukrywał swoją ziemistą, siną twarz, po prostu za wszelką cenę próbując udawać, że wszystko jest ok. We wrześniu 1951 roku ta operacja się odbyła, a już w październiku Elżbieta wraz z Filipem udali się na tournée do Kanady i USA. Tym razem zrobiono wyjątek, wyjątkowo nie popłynęli jachtem królewskim, tylko żeby było szybciej, polecieli samolotem, tak aby w każdym momencie móc wrócić, ponieważ jednak spodziewano się, że może się coś wydarzyć. Mało tego, nawet na pokład samolotu Martin Charteris, czyli sekretarz księżniczki Elżbiety, zabrał ze sobą dokumenty akcesyjne, które byłyby potrzebne w razie, gdyby król zmarł w czasie ich nieobecności i pobytu w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie. Więc oczywiście rodzina nie miała świadomości, ale tak na zdrowy rozum, patrząc na to, co się po prostu działo z królem, niestety spodziewano się, że może nie być dobrze. Te wszystkie troski i wszystkie takie niezbyt przyjemne rzeczy, które się dzieją, na każdym robią wrażenie. I z całą pewnością musiały zrobić wrażenie również na Elżbiecie, to znaczy gdzieś tam w głowie miała zmartwienia o ojca i nie do końca była w stanie chyba skupić się na początku na tej podróży i niestety to było widać. Bardzo szybko zaczęły się pojawiać bardzo negatywne artykuły, które mówiły o tym na przykład, że Elżbieta jest potwornie spięta, że jest sztywna, że nie potrafi się zachować, że to, co ma na twarzy, to nie jest uśmiech, tylko szczerzenie się, takie jak szczerzy się zęby, pies szczerzy zęby, że to jest takie nieszczere, że nie potrafi się wyluzować, że wygląda jak matrona. Bardzo były nieprzyjemne te komentarze i porównywano ją niestety do Filipa, którego uważano za super wyluzowanego, świetnego mówcę, człowieka, który w każdej sytuacji potrafi doskonale się odnaleźć.
To z całą pewnością było dla niej bardzo przykre i bardzo trudne również, zwłaszcza że w międzyczasie, będąc jeszcze właśnie tam, w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie, podróżując po tych dwóch krajach, ukazała się lista najgorzej ubranych kobiet na świecie i jedną z tych kobiet była właśnie przyszła królowa, czyli księżniczka Elżbieta. Musiało to być dla Elżbiety potwornym ciosem, szczególnie kiedy widziała, jak porównywano ją z ikoną mody, którą była jej siostra, księżniczka Małgorzata, więc na pewno ona czuła po prostu ogromną presję. Jednak Elżbieta była typem osoby, która tak łatwo się nie poddawała. Pod tą powłoką drobnej kobiety w kwiecistych kapeluszach jednak była taka fajterka, która po prostu robiła swoje, niezależnie od tego, co działo się w środku. I to pozwoliło jej tak naprawdę przekuć porażkę w sukces. Sukcesem okazała się wizyta w Waszyngtonie i spotkanie z prezydentem Trumanem, który absolutnie zakochał się w Elżbiecie od razu. Uznał, że jest wspaniałą, piękną, cudowną księżniczką, jak z bajki. Właśnie tak ją nazwał, że zawsze mówiono, że piękne księżniczki znajdują się tylko w bajkach, a on właśnie jedną z nich poznał. I od tego czasu jakby odwrócił się zupełnie los tej wyprawy i Elżbieta zaczęła dostawać coraz bardziej pochlebne artykuły, coraz bardziej pochlebnie wypowiadano się na temat jej zachowania, na temat właśnie tego jej stonowania, na temat tej jej elegancji, umiejętności zachowania się w każdej sytuacji. Więc tak jak mówię, przekuła porażkę w sukces. I pewnie byłaby to ogromna radość po powrocie do kraju, gdyby nie to, że tak naprawdę wracała, żeby zobaczyć, w jak okropnym stanie jest już jej ojciec. To był już ten moment, gdy lekarze powolutku zaczęli informować Jerzego o tym, że jego stan jest śmiertelny, że umiera na raka i że już nic nie da się zrobić, ponieważ zaczęły się pojawiać komplikacje, przerzuty. Operacja usunięcia płuca niewiele zmieniła, tym bardziej, że Jerzy do końca życia palił papierosy, mimo że już było wiadomo, że umiera z ich powodu, chociaż to były czasy, kiedy jeszcze wiedza na temat tego, jaki wpływ ma palenie papierosów na choroby, właśnie choćby płuc, nie była tak do końca rozpowszechniona, więc może chociaż to można powiedzieć na obronę króla Jerzego VI. W każdym razie święta Bożego Narodzenia 1951 roku były już bardzo smutne. Cała rodzina oczywiście udała się do Sandringham, gdzie tradycyjnie te święta się odbywają, ale na przykład król czuł się na tyle słabo, że nie był w stanie na żywo przemówić do poddanych w swoim orędziu bożonarodzeniowym, więc trzeba było je nagrać wcześniej, tak aby dać królowi ewentualnie szansę na to, żeby robił przerwy. Dużo spał, odpoczywał i wydawało się, że odpoczywa tak psychicznie na łonie rodziny. Niestety już 31 stycznia 1951 roku Elżbieta i Filip po raz kolejny musieli wyjechać. Tym razem udawali się do Australii i Nowej Zelandii w podróż, która była już od dłuższego czasu odkładana, a którą miał odbyć właśnie Jerzy VI ze swoją żoną, późniejszą królową matką, królową Elżbietą.
Nie był w stanie tego zrobić i właśnie dlatego to Elżbieta została wyznaczona wraz z Filipem do tego, aby tę wyprawę odbyć. Zupełnie wyjątkowo, tak jak nigdy tak się nie dzieje, król Jerzy VI postanowił odwieźć swoją córkę na lotnisko w Heathrow, żeby się z nią pożegnać. Tak naprawdę wiedział już, w jakim jest stanie i po prostu wiedział, że najprawdopodobniej Elżbiety już nigdy więcej nie zobaczy. I rzeczywiście pożegnanie na lotnisku w Heathrow 31 stycznia 1952 roku było ostatnim pożegnaniem Elżbiety i jej ojca króla Jerzego VI. Cała wyprawa potrwała wyjątkowo krótko. Filip i Elżbieta zdołali dotrzeć jedynie do Afryki, tam mieli przesiąść się w dalszą część swojej podróży, kiedy to Elżbieta otrzymała informację o tym, że król Jerzy VI zmarł. 7 lutego 1952 roku natychmiast rodzina zaczęła się pakować, aby wrócić do Londynu. Podobno informację o śmierci ojca przekazał Elżbiecie Filip, który dowiedział się tego od innych, którzy znajdowali się wówczas z nimi na tej wyprawie. W każdym razie, tak jak mówiłam już na poprzedniej wyprawie, poprzednim tournée do Stanów Zjednoczonych i Kanady, Elżbieta była w pewien sposób przygotowana na to, że to się stanie, ponieważ mieli ze sobą dokumenty akcesyjne. Tym razem było podobnie. Jedyne, czego nie miała, to czarna sukienka, którą kazano przygotować, tak aby Elżbieta mogła przebrać się w samolocie. Następnego dnia została proklamowana królową w Pałacu Świętego Jakuba, na Charing Cross, Temple Bar w City of London i Royal Exchange w City of London. Tradycyjnie ogłoszona nową królową, a 11 lutego już oczekiwała na dworcu na przybycie królewskim pociągiem ciała ojca, tak aby można było go odprowadzić w kondukcie pogrzebowym do opactwa westminsterskiego. Oczywiście, jak to w rodzinach królewskich jest identycznie. Czasami takie ważne wydarzenia są zupełnie przyćmione przez jakieś idiotyczne kłótnie i spory i podobnie było tym razem. Zaczęło się bardzo niewinnie, bo zaczęło się od takich w sumie oficjalno-administracyjnych rozmów na temat tego, jak właściwie teraz będzie nazywała się dynastia królewska. No i to się stało zaczątkiem wielkiego konfliktu, bo się okazało, że książę Filip wymyślił sobie, iż dynastia przyjmie jego nazwisko. Książę Filip nie był oczywiście osobą, która sobie to wzięła z kosmosu, z sufitu. Wcześniej taka sytuacja nastąpiła, gdy królowa Wiktoria poślubiła księcia Alberta Saxe-Coburg i Gotha, ponieważ właśnie ona przejęła jego nazwisko. Więc Filip mógł sobie co nieco obiecywać właśnie po tej całej sytuacji i inspirowany przez swojego wuja lorda Mountbattena bardzo walczył o to, żeby dynastia przyjęła właśnie nazwisko Mountbatten. I nie wiadomo, jakby się sytuacja potoczyła, ponieważ Elżbieta w bardzo wielu kwestiach ulegała swojemu mężowi, natomiast niestety właśnie całą sytuację zepsuł ów rzeczony Lord Mountbatten, który podczas jednego z przyjęć kazał rozlać szampana do kieliszków, a następnie wzniósł toast za dynastię Mountbattenów. I oczywiście informacja o takim podejściu Dickiego, bo tak go nazywano, natychmiast dotarła do rodziny królewskiej i do królowej matki, i do królowej Marii, czyli babci królowej Elżbiety. I dla nich było to coś, co było zupełnie nie do przyjęcia z bardzo wielu powodów, ale głównie dlatego, że po prostu nie uważano Filipa za osobę, która może w ogóle dać nazwisko rodzinie królewskiej. Tym bardziej, że właśnie takie zachowanie jego wuja uważane było za wyjątkowo niestosowne, szczególnie jeszcze w takich okolicznościach jak śmierć króla. Również po stronie królowej Marii i królowej matki stanął bardzo silnie Winston Churchill, który dla Elżbiety, królowej już teraz, był ogromnym autorytetem. Ona go zawsze wspominała jako taką figurę człowieka, który przypominał jej tego ojca, którego ona bardzo kochała. I Winston Churchill w tych pierwszych latach jej panowania był dla niej trochę jak taki ojciec. W bardzo wielu kwestiach służył jej radą, więc kiedy Winston Churchill powiedział jej, że to nie wypada, żeby przyjmować nazwisko Mountbatten, ona się ugięła i mu uległa. Oczywiście skończyło się to karczemną awanturą. Książę Filip krzyczał, że jest chyba jedynym mężczyzną w kraju, który nie może nadać nazwiska własnym dzieciom. I rzeczywiście troszeczkę miał, mówiąc brzydko, przerąbane. Podobnie było zresztą z Clarence House, które Filip upatrzył sobie jako to miejsce, które wyremontował, przecież robił plany, jeździł na targi i sprowadzał meble. Okazało się również, że Elżbieta będzie zmuszona przeprowadzić się do Pałacu Buckingham. I tutaj taka drobna uwaga, oczywiście w tamtym czasie nie wyobrażano sobie, że monarcha może się nie przeprowadzić do Pałacu Buckingham. Natomiast dziś już wiemy przecież, że książę Karol postanowił, król Karol postanowił nie przeprowadzać się do Pałacu Buckingham, pozostać w swoim domu Clarence House, ponieważ stwierdził, iż Buckingham Palace nie nadaje się do życia, bo jest zbyt przestarzały, a remont, żeby doprowadzić go do stanu używalności, po prostu kosztowałby zbyt wiele. Czyli była taka możliwość, żeby się oprzeć, ale Elżbiecie brakowało na początku takiego doświadczenia i umiejętności postawienia na swoim i to zdecydowanie. 24 marca 1953 roku niestety kolejna osoba z otoczenia królowej Elżbiety zmarła. I była tym razem to jej babcia, królowa Maria Teck, wdowa po królu Jerzym V. Wyglądało na to, że oczywiście sytuacja spowoduje opóźnienie w koronacji, ale sama królowa Maria jeszcze przed śmiercią, wiedząc już, że koniec jest blisko, poprosiła Elżbietę, aby ta niczego nie opóźniała z jej powodu. Czując podświadomie, że koniec się zbliża, prosiła, by koronacja odbyła się zgodnie z terminem wyznaczonym, czyli 2 czerwca 1953 roku. I rzeczywiście Elżbieta posłuchała swojej babci, koronacja została wyznaczona na 2 czerwca i oczywiście komitet koronacyjny, który się zawiązuje od razu po wyznaczeniu daty, natychmiast przystąpił do działania. Zawsze na czele takiego komitetu koronacyjnego staje osoba z rodziny Howard, którzy noszą tytuł książąt Norfolk. Tym razem jednak prezesem tego komitetu koronacyjnego został książę Filip. Królowa chciała osłodzić mu troszeczkę tę przegraną, jeśli chodzi o nazwisko rodowe, i dać mu zajęcie, żeby poczuł się ważny, a nie taki odsunięty na boczne tory, tym bardziej, że przecież on teraz właśnie dla niej zrezygnował ze swojej kariery wojskowej na Malcie, musiał porzucić swoje stanowiska, dlatego że został właśnie mężem królowej. Więc stanął na czele komitetu koronacyjnego i z impetem zabrał się do roboty, oczywiście natychmiast przyprawiając wszystkich konserwatystów o ból głowy. Książę Filip był bardzo zapalonym miłośnikiem nowinek technicznych. Szukał wszystkich możliwości, nowości i tak dalej. I jedną z takich nowości, którą wymyślił sobie na koronację, było zaproszenie telewizji. Uznał, że to jest doskonały pomysł, żeby zbliżyć monarchię do poddanych. I rzeczywiście udało mu się przeforsować ten pomysł, aczkolwiek nie było łatwo, bo oczywiście na drodze stanęli mu konserwatyści pokroju Winstona Churchilla, którzy uważali, że w ogóle koronacja transmitowana w telewizji to jest jakieś potworne świętokradztwo i to odbiera całą magię i czar monarchii, ale oczywiście na całe szczęście postanowiono nie słuchać tych wszystkich osób, które były przeciw. Na całe szczęście, bo pomysł okazał się super trafiony. Ludzie byli super zadowoleni, dzięki temu w pewien sposób odżyły ich te monarchiczne uczucia, bo po prostu w pewnym momencie poczuli, że są jednak bliżej monarchii. Czyli ten efekt, o którym mówił Filip, jak najbardziej się pojawił. Poza tym Filipowi udało się, co prawda nie do końca, ale jednak uważał, że po prostu chodzi o to, żeby ludzie zobaczyli, jaki jest sens posiadania monarchów. Bo jeżeli monarchia jest tak daleka, to jaki jest sens? Jak to wytłumaczyć ludziom, po co mają być ci monarchowie? I tak jak mówię, nie do końca mu się udało, bo jednego momentu nie sfilmowano w czasie transmisji, mianowicie momentu namaszczenia władcy. Tutaj była bardzo silna opozycja ze strony dygnitarzy kościelnych, mówiących o tym, że to jest ten najbardziej uświęcony moment i tego momentu kamery nie pokazały. Wszystkie pozostałe momenty jak najbardziej i to był oczywiście doskonały pomysł. Oczywiście monarchia i cała koronacja natychmiast przyciągnęły mnóstwo uwagi, ze względu na to, tak samo jak ze ślubem, ludzie potrzebowali odciągnięcia uwagi od zbyt wielu rzeczy, które ich frapowały. I właśnie takie igrzyska, jakimi była ta koronacja, zdecydowanie stanowiły taki moment radości i ekscytacji dla ludzi. Wszyscy ekscytowali się tym, czym królowa pojedzie, jak to będzie wyglądało, ile będzie osób, kto będzie zaproszony.
Jak będzie wyglądała jej suknia koronacyjna, co było wielkim, wielkim sekretem. Sir Norman Hartnell, który był projektantem tej sukni, musiał specjalnie podzielić pracę, porozdawać ją szwaczkom, które nie wiedziały, dla kogo szyją suknię, żeby po prostu wzór nie wydostał się do gazet, mimo że nawet dziennikarze wynajęli mieszkanie naprzeciwko jego pracowni po to, żeby podglądać i być może udałoby się zrobić chociaż jedno zdjęcie, żeby można było zobaczyć, co na tej sukni będzie wyhaftowane. A suknia była wyjątkowo piękna, miała na sobie emblematy Anglii, Irlandii, Szkocji, Walii i oczywiście dominiów, na znak tego, czym królowa będzie władać. Wszystko wykonane z jedwabnymi nićmi, wszystko wykonane z kryształkami, z perłami, także naprawdę było pięknie i zapowiadało się, że koronacja będzie piękna. A skoro koronacja będzie piękna, to można było przypuszczać, że piękne będzie również panowanie. Moi drodzy, serdecznie Wam dziękuję za całe wsparcie, za każde dobre słowo, za każdego maila, za każdy komentarz, każdą łapkę w górę i oczywiście za każdą subskrypcję. Serdecznie zapraszam Was do obserwowania mojego konta na Instagramie. Serdecznie zapraszam Was również na platformę Heygo. Jeżeli macie ochotę obejrzeć tury po Londynie po angielsku, wirtualne tury po angielsku, to oczywiście zapraszam. Pod filmem będzie odnośnik do tej strony, ale oczywiście platforma jest świetna, bo można oglądać wycieczki z całego świata, różne rzeczy, różne zakamarki, różne zakątki, także serdecznie polecam w ogóle, jeżeli macie ochotę. Jedyna uwaga, tury są po angielsku. No ale wiadomo, że ponieważ łączy to społeczność z całego świata, no to trzeba mówić jakimś bardziej uniwersalnym językiem. Oczywiście, jak zawsze, zapraszam Was bardzo serdecznie do zwiedzania Londynu razem ze mną. Pod odcinkiem znajduje się adres e-mail, na który możecie pisać, żeby umawiać się na zwiedzanie. Nawet jeżeli już wiecie, że będziecie tutaj na wiosnę, to oczywiście zapraszam Was bardzo serdecznie. Piszcie, umówimy się i z przyjemnością pokażę Wam to cudowne miasto. I oczywiście, jak zawsze, bardzo, bardzo serdecznie zapraszam Was na kolejny odcinek Wyspy Historii, który już za tydzień. Do zobaczenia. Pa!